Moi widzowie bardzo, bardzo narzekają, że nie ma idealnych perfum piwoniowych. Od kiedy zakwitły u mnie w ogrodzie, przyłączam się do tego utyskiwania, ale może to oznacza, że świat perfum wszystko co najlepsze ma przed sobą. A na razie pokażę Wam takie perfumy piwoniowe, powiedzmy na wyciągnięcie ręki. Incandessence Avonu, wersja podstawowa oraz wersja Lotus. Jest piwonii troszeczkę w perfumach Pur Blanca, one są przełamane też frezją. Lightly Bloom Zary, nawiązujące do Blooming Bouquet. No oczywiście z takiej wyższej półki, trochę droższe, świetne perfumy piwoniowe Versace Bright Crystal i Bright Crystal Absolue. Z takich powiedzmy niedostępnych, ale może jeszcze gdzieś ktoś ma, to były jedne z lepszych perfum piwoniowych. I oczywiście historyczne, może niektórzy pamiętają, może nie, Pivoine marki Yves Rocher, mam tu takie miniatureczki. Oczywiście nutkę piwoniową znajdziemy w wielu perfumach, a chociażby w Pleasures Estée Lauder czy w takiej wodzie od Hermesa Twilly. A jeśli macie jakieś swoje perfumy ulubione, dajcie znać.